Cześć, witam na kanale Infouprawa. Uprawa pomidorów we wrześniu. Czy to jest miesiąc, w którym nic nie robimy? Czy to jest miesiąc, w którym nie pielęgnuje się pomidorów? Dowiedzmy się tego. Najpierw jednak, zanim opowiem o pomidorach, to czas na nasz okrzyk bojowy, bo pisaliście mi już, że dawno tego okrzyku nie było, więc czas na okrzyk bojowy Infouprawa. Tam, tadam, tam, taram, bam, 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 bam. Param, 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 pam, pam, pam. No i teraz możemy przejść do uprawy pomidorów. Wybaczcie mi, ale tylko z tunelu boleję. Na zewnątrz też mam bardzo dużo pomidorków, no ale cóż. Wrzesień to czas zbiorów, zwykle zbiorów ostatnich. Więc oczywiście we wrześniu zbieramy pomidory. Zobaczcie, jaki byk. We wrześniu nie ma żadnej nowej pielęgnacji pomidorów, no może poza jedną. Ale o tym za chwilę. Jeśli jeszcze nie ogłowiliście swoich pomidorów, czyli nie, nie obcięliście wierzchołka wzrostu, to to zróbcie. Wtedy te krzaki skupią się na owocach i te owoce szybciej dojrzeją. Jeśli jakaś choroba atakuje pomidory typu zaraza ziemniaka, to ja w tym okresie nie pryskam moich pomidorów. Robię natomiast zabieg opóźniający najgorsze, czyli opóźniający to, że te pomidory padną, bo i tak te pomidorki nam padną. Czyli, czyli usuwam takie zarażone liście albo w całości, albo jeśli by zaraza była tylko tutaj, to tylko tą część bym usunął. To później i tak pójdzie, ale opóźnimy tym właśnie to najgorsze. I to jest ten zabieg, który może nie, nie stosowaliście wcześniej, bo na przykład, nie wiem, porobiliście oprysk, ale teraz i tak ta choroba przyjdzie i warto opóźniać najgorsze. Przez to będziemy mieli te pomidory dłużej. Już teraz z mniejszą intensywnością, ale dalej rosną wilki pomidorów, czyli war-, warto te pędy usuwać. Nawet jeśli to kiedyś było usunięte, bo macie tutaj pęd główny, tutaj macie ogonek liściowy, którego już nie ma. Tutaj to też było kiedyś usunięte, ale rośnie znowu. Trzeba o to dbać, żeby to usuwać. To nam jest niepotrzebne. Jeśli wasze krzaki mają jakieś niedobory składnikowe, to możecie je uzupełnić. A tak to ja z tymi moimi pomidorami już więcej nic nie robię. Usuwam tylko te zarażone ogonki liściowe, jak również jeśli będzie, jeśli by było zbyt gęsto, to usunąłbym nadmiarowe ogonki. Tak, żeby te krzaki nie miały tak gęsto. Też warto zwrócić uwagę na to, że pomidory potrzebują tych ogonków liściowych, więc nie usuwajcie wszystkich. No chyba że choroba już będzie tak ostra, to usuńcie wszystkie. No i możecie zostawić te owoce, które jeszcze są. Jest szansa, że te owoce i tak dojrzeją.
A tak to ja robię następująco. Liście u dołu usuwam, tak żeby nie stykały się z ziemią. Tutaj tych liści troszeczkę zostawiam, ale też nie, żeby jakoś było ich bardzo dużo. Także powoli kończy się już uprawa pomidorów, kończy się już uprawa warzyw. Tutaj opóźniamy tylko nieuniknione, tak żeby jak najwięcej zbiorów było, jak najwięcej pomidorów dojrzało. Oczywiście, jeśli miałyby być przymrozki, to przed przymrozkami te pomidory trzeba zebrać. To jest też bardzo ważna informacja. Nawet jeśli te pomidorki będą niedojrzałe. Myślę, że we wrześniu zbierzemy większość pomidorów. Troszkę może tam jeszcze zostanie do października. Zobaczymy zresztą, jaka będzie ta aura. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Napiszcie, jak Wam poszła w tym roku uprawa pomidorów. Mi poszła dosyć dobrze. Wiem, że Wam też nieźle, ale, ale chętnie to poczytam. Pozdrawiam.